Dobry samochód był.
Dobry samochód był i woził mnie.
Tyle jeździliśmy. Ale proszę nie płakać tu.
Sprawdzam, czy wszystko ok, czy u pana redaktora ok, wszystko. Bardzo dziękuję. Oczywiście, że tak. Bardzo dziękuję. No dobrze, za ok też można podziękować.
Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Czas na zmiany. Jak widać, troszkę się pozmieniały zegary u mnie w busie. No i ogólnie tutaj cały bus się zmienił. A pokrótce sprawa wygląda tak, że Multivan poszedł do nowego właściciela, a ja sprawiłem sobie taką karawelkę, którą wam teraz tutaj zaprezentuję. Oczywiście w domyśle będzie to Takie autko na wypady krótkie. Taki znowu będzie mini kamperek z tego. Baza jest dobra, bo są przesuwne szybki, są zasłoneczki, czyli już jest przyjemnie. A jeszcze będzie przyjemniej, jak będzie można coś tam ugotować w nim sobie do jedzenia i się w nim przespać kilka nocy na wyjeździe. Autko się prezentuje w ten sposób. Jest to 2000 rocznik w najbogatszej wersji, że tak powiem, jeżeli chodzi o silnik, bo tu jest 2,5 TDI, 151 koni. Wyposażenie, tak jak widać, też dość bogate. Na pokładzie mamy Webasto, mamy Klimatronik, mamy tempomat, grzane fotele przednie. Tu ktoś jakieś takie DVD sobie dołożył, ale to jest odłączone. No generalnie wszystko tu jest odłączone, niestety. Nie ma tak pięknie, żeby wszystko działało. No ale powoli, powoli będziemy tutaj dochodzić do sprawności pełnej tego auta. No tapicersko w środku jest bez porównania do tego, co było w Multivanie. Tamten niestety troszeczkę został zaniedbany w pewnym momencie swojego życia, no i już nie dało się pewnych rzeczy cofnąć, a ten, jak widać, cały czas używany tylko i wyłącznie do celów takich prywatnych, do przewozu pasażerów, także no zadbane to jest wszystko i myślę, że będzie dobrą bazą do przeróbek dalszych. Fajne są te obrotowe foteliki, ale no niestety na niewiele się to zda, no bo chcąc tutaj trochę pomieszkać w tym aucie, no to muszę ich się po prostu pozbyć stąd. Przynajmniej na czas wakacji. No jak zwykle planuję tutaj taki mały aneksik zrobić kuchenny, żeby tam szpargały jakieś znalazły swoje miejsce. A co do spania, no to ta kanapa się składa się oparcie oczywiście, ale no niestety już się tak fajnie nie rozkłada jak w Multivanie oczywiście, to łóżko nie wyjeżdża do przodu, tylko będzie trzeba kombinować tutaj coś po prostu, jakiś taki stelaż zrobić i No i po prostu coś tam wykombinuję. No ale to jest melodia przyszłości. Na razie tak to wygląda, jak widać. Sprzedający dołożył mi drugi komplet kół do tego. Blacharsko, jak każda T4, coś tam wymaga poprawki. No zobaczymy, co z tego powstanie. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam na mój skromny kanał. Całą relację oczywiście będę tutaj wstawiał z budowy łóżka, z budowy tego aneksu kuchennego. No i innych jakichś takich ciekawostek z kręgu T4. Zapraszam.